Dzień dobry Państwu, witamy Państwa z hali w Sosnowcu.
Dzień dobry, Joanna Kaczor-Bednarska.
Marek Magiera, zapraszamy na towarzyski mecz reprezentacji Polski siatkarek. Mierzyć się będziemy z reprezentacją Ukrainy i dla polskich kibiców, dla nas wszystkich to ostatni sprawdzian przed mundialem, który rozpocznie się dwudziestego drugiego sierpnia w Tajlandii. I spokojnie teraz, dobrze, tak jest. Magdalena Jurczyk, osiemnaście do dziewiętnastu. O proszę, i teraz też kapitalnie przyjmuje. Druga próba. Ukrainki mają szansę na wyrównanie. Nie wykorzystały tej szansy. A my kończymy. Robi to Martyna Łukasik. dwadzieścia pięć do dwudziestu trzech. W Sosnowcu w towarzyskim spotkaniu reprezentacja Polski obejmuje prowadzenie w meczu z Ukrainą jeden do zera. Przerwa. Teraz perfekcyjne przyjęcie i była szansa na atak nieskuteczny. Dobrze teraz blok Polski zapracował w tej sytuacji. Drugi raz podbita Stysiak, przejdzie piłka na stronę polską. Tam nie poradziła sobie Kotar z utrzymaniem piłki w grze. Kolejna szansa dla naszych reprezentantek. Czyrniańska, dwadzieścia do dziesięciu. Łukasik. Smarzek nie skończyła, też dobrze ustawiona obrona e, Ukrainy. No to jeszcze raz Malwina Smarzek. Jeszcze raz dobrze w defensywie Ukrainki. Trzecia szansa w jednej akcji. No to będzie i czwarta. Martyna Czyrniańska stawia kropkę nad i. Wygrywamy drugiego seta. dwadzieścia pięć do piętnastu. Polska-Ukraina w Sosnowcu. dwa do zera. Przerwa. No tak, teraz nie do zatrzymania Martyna Czyrniańska. Wcześniej taką rolę w naszej drużynie pełniła druga Martyna, Martyna Łukasik. Będzie jeszcze jedna zmiana. Marlena Kowalewska. Wróci piłka. Dobrze, Smarzek.
Dobre uderzenie, ale Ukrainki jeszcze się wybroniły. Znowu jest blok. No to jest element, który tutaj wzbudza naprawdę duży szacunek po naszej stronie.
Nawet powiedziałbym olbrzymi. W poprzednim secie mieliśmy sześć tych bloków punktowych. Mam wrażenie, że w tym jest ich już więcej. A jeszcze mamy chwilę grania.
dwadzieścia pięć do szesnastu, Polska, Ukraina trzy do zera, ale proszę pozostać z nami, bo tutaj będzie dograny jeszcze czwarty set i ciekawi jesteśmy, jak na tę czwartą partię zestawi skład trener Stefano Lavarini. Dobrze, że przypilnowały Polki teraz ustawienia. Oj, zatrzymana Piasecka.
No, taki dziwny ten set. Tu mieliśmy swoje szanse, ale przede wszystkim dużo problemów w przyjęciu.
Ukrainki. No, nieudane zagranie. dwadzieścia pięć do piętnastu Ukraina wygrywa dodatkowego seta. Natomiast my możemy powiedzieć, że Polska wygrała z Ukrainą trzy do zera i przegrała dodatkowego seta zero do jednego. Nie będziemy tego wyniku tutaj powielać w postaci trzy do jednego, bo to nie do końca tak.
No to nie do końca tak, a też trzeba przyznać, że ten ostatni set miał taki troszkę inny gatunek emocjonalny. Na pewno cieszy nas to, że zobaczyliśmy nasze dziewczęta w pełni zdrowe, gotowe, przygotowywane, bo na pewno jeszcze nie gotowe na te Mistrzostwa Świata w kontekście tego, że te dwa tygodnie to jest naprawdę bardzo dużo czasu.